Dzień dobry Państwu. Mamy ponad siedemset nagrań na tym kanale i jest to tendencja zniżkowa. Nie chodzi o liczbę nagrań, tylko o subskrybentów i oglądających. Stale to spada. Dlaczego? Jesteśmy nieprawomyślni. Mamy nieuczesane myśli, nie działamy, nie robimy tak, jakby nam Unia lub jej instytucje kazały. W związku z tym płaci się za to określoną cenę. Apeluję do tych, którzy nas popierają, którzy oglądają, którzy chcą, żeby to istniało dalej, żebyście Państwo subskrybowali, żebyście nas popierali, żebyście lajkowali, mówiąc tym językiem młodzieżowym. To nam z pewnością pomoże, a na pewno nie zaszkodzi. Jeśli mieliśmy po sto kilkadziesiąt czy kilkaset tysięcy osób, które oglądały, to teraz dochodzimy do dziesięciu tysięcy, rzadko kiedy więcej i to się od razu z dnia na dzień w godzinę po prostu urywa. Dlaczego? Bo taki jest próg wytrzymałości instytucji nas cenzurujących. Róbmy wszystko, jeśli nie możemy nic innego, żeby to propagować, żeby rozszerzać, dawać linki rodzinie, znajomym, przyjaciołom, mówić, o co chodzi i mówić dlaczego. Dlaczego prosimy o taką pomoc. Takie poparcie dla nas będzie bardzo istotne, a dla Was to jest bardzo, bardzo niewiele. Bardzo modne ostatnimi laty słowo kolaboracja. Pierwotnie znaczyło nic więcej niż tylko współpracę. Nie miało zabarwienia negatywnego, ale zostało sprowadzone do absurdu. Dla jednych kolaboracja oznacza zdradę, zaprzaństwo. Dla innych jest to asumpt, żeby sobie poużywać na wrogach. Kto jest wrogiem? Dzisiaj wrogiem jest Polska. Te setki, tysiące publikacji o tym świadczą. I jeśli mamy do czynienia z prawdziwą kolaboracją, nazywajmy rzeczy po imieniu i pokazujmy ją tak, jaką naprawdę była. Jeśli nie było kolaboracji, a jest nam przypisywana, zacznijmy się bronić. I to bronić się skutecznie, bo takie możliwości mamy. Mamy argumenty, a jak nie mamy, należy naprawdę bardzo łatwo wyszukać i nimi się posługiwać. Tego nie robimy. Skoro nie robimy, to idziemy w bardzo złą stronę, bo to jest tak zwane oddanie pola przeciwnikowi bez walki. Oskarżenia Polaków o kolaborację z Niemcami są nagminne. Polacy są współuczestnikami, a właściwie sprawcami Holokaustu. To się staje w świecie powszechne. Pomija się całkowicie kolaborację z Sowietami. Dlaczego? Bo to jest temat niewygodny. Bo tu już Polakom tej kolaboracji nie przypiszą, ale wychodzi na jaw kolaboracja tych, którzy nam przypisują kolaborację.
Wszystkie książki Leszka Żebrowskiego dostępne na capitalbook kropka p l. Z kodem historia dziesięć, dziesięć procent rabatu.
Mamy getta. W czasie okupacji niemieckiej Niemcy wtłaczają ludność żydowską w dzielnice, które nazywane są gettami. Średniowieczne pojęcie, getta średniowieczne były dobrowolne. Żydzi sami się zamykali, oznaczali, żeby się nie mieszać z ludnością miejscową, co dzisiaj jest pokazywane jako przejaw dyskryminacji. W sposób nieprawdziwy, ale propagandowo bardzo skuteczny. Getta na terenie Generalnego Gubernatorstwa, a także na terenach wcielonych do Rzeszy, jak na przykład getto łódzkie, były i wielkie, były średnie i były małe. Do tego służyła policja żydowska pod bardzo różnymi nazwami. Jüdische Polizei to jest synonim tego wszystkiego, co były te służby porządkowe O R P O, Ordnungspolizei w służbie niemieckiej, ale to byli Żydzi, którzy byli funkcjonariuszami. To były dziesiątki tysięcy ludzi. Mówi się o polskiej policji granatowej, że była kolaboracyjna. Tak, częściowo tak, w znacznym stopniu nie, dlatego że bardzo wielu funkcjonariuszy Policji Państwowej przedwojennej było zaprzysiężonymi żołnierzami Armii Krajowej. Ludzie, którzy przed wojną w policji służyli, zostali do tego zmuszeni, żeby służyć podczas okupacji. Ci, którzy się nie zgłosili, którzy byli do ujęcia, mogli być zamordowani i byli zsyłani do Auschwitz, do innych obozów. W związku z tym i tak jakaś służba porządkowa była potrzebna, więc początkowo ludzie sobie nie zdawali sprawy, w co wchodzą. Ale w większości przypadków spisali się dobrze. Nie wszyscy, nie wszędzie, ale w większości przypadków tak. To jest łącznie około piętnastu może tysięcy ludzi, może mniej. Tej policji zwanej Polską, bo nominalnie Polska była, bo to służyli Polacy. Ale mamy równolegle policję żydowską. Trzy, cztery razy więcej. Kilkadziesiąt tysięcy ludzi. I teraz biorąc pod uwagę proporcje ludności, około dwudziestu milionów Polaków i około dwóch, dwóch i pół miliona Żydów, ta liczba się zmniejsza, te dziesiątki tysięcy funkcjonariuszy policji żydowskiej robi wrażenie. Co mogli zrobić i robili Polacy, co mogli i zrobili Żydzi w tej służbie. To jest dopiero kolaboracja. Czy Niemcy daliby sobie radę bez policji żydowskiej, bez unormowania spraw wewnętrznych w getcie rękoma żydowskimi, bez przymuszania, wyciągania ludzi z domów, wyciąganie za włosy, za kołnierz, ładowanie do tych bydlęcych wagonów. To wszystko się odbywało obok Niemców, pod nadzorem Niemców, ale Niemiec się tego brzydził, on tego nie chciał. Miał od tego pomocników. Kogo? Policję żydowską. I o tym się bardzo mało mówi. A jeśli się mówi, no to oni przecież ratowali swoje życie, w związku z tym mieli do tego prawo.
Istnienie gestapo żydowskiego, nominalnie, bo to nie była formalnie służba w gestapo, ale przy gestapo, jest całkowicie pomijane. Mamy gestapo żydowskie w Warszawie, Leszno trzynaście, tam jest dzisiaj Teatr Kamienica, potworne piwnice i te piętra, które są nad ziemią, służyły jako więzienia, areszty dla bogatych Żydów. Wyłapywano ich w getcie, a przecież oni się znali, wiedzieli, kto coś ma, kto może mieć, kto coś schował. Zamykali takiego człowieka i poddawali okrutnemu śledztwu. Oddaj brylanty, oddaj złoto, oddaj dolary, to cię wypuścimy. A przecież masz rodzinę, wiemy, gdzie ona mieszka. I co ten nieszczęśnik robił? Oddawał. Co się z nim stało, co z nim robili? Wiadomo, świadków być nie powinno. Przeżyli bardzo nieliczni. Skoro tak, to my, nie wiedząc tej historii, nie znając, mamy całkowicie wypaczony obraz sytuacji. A to jest nie tylko Warszawa. To nie jest tylko ta osławiona trzynastka. To jest także Kraków i być może jeszcze w innych gettach zalążki tego typu instytucji były. Jeśli coś takiego miało miejsce w Warszawie, to trzeba to w Warszawie upamiętnić. Jest jakieś upamiętnienie na tej, na tej kamienicy? Oczywiście nie. Kto stał na czele tej instytucji? Rabin Abram Gainsbach, czyli Leszno trzynaście, czyli trzynastka osławiona. Dreisige to jest Dreizehnte, to jest instytucja żydowska w służbie niemieckiej. To było więzienie dla bogatych. Areszt wydobywczy, który miał wydobywać nie jakieś zeznania, nie jakąś wiedzę, ale wydobywać precjoza, wydobywać bogactwa. A później świadkowie weg, już nie byli potrzebni. Były także areszty żydowskie, równolegle obok tego gestapo. W Warszawie jest na przykład upamiętnienie na ulicy Żelaznej, piwnicy, na budynku jest. Mało kto tam dotrze, bo to jest zarośnięte krzakami w głębi. Był areszt żydowski w getcie. Jeden z kilku, jeden z wielu. I te miejsca też nie są upamiętnione. Kto to robił? Niemcy te areszty zakładali? Nie, to była instytucja wewnętrzna nadzorowana przez Judenrat i pod Judenrat podlegała. Były sieci agenturalne, żydowskie sieci agenturalne. Tylko w Warszawie, w getcie warszawskim, polskie podziemie, polski wywiad zlokalizowały i ustaliły po imionach, nazwiskach, często po funkcjach, około dwóch tysięcy, tysięcy agentów żydowskich w służbie gestapo. Część z nich była wypuszczana na zewnątrz, do tak zwanej dzielnicy aryjskiej. Znali ludzi, chodzili po ulicach, kogoś spotkali. Oj, co tam u ciebie słychać, a co ty tam robisz, a gdzie ty tam jesteś? Bo wiesz, ja tu bym uciekł, to bym się gdzieś przytulił, gdzieś bym dołączył. Ludzie dobrej woli, mając dobre serce, bardzo wiele rzeczy takim ludziom ujawniali. A później były konsekwencje. Jakie? Potworne straty. Jeśli były straty, to znowu musimy o tym mówić. Kto do nich doprowadził i dlaczego my o tym nie wiemy? Dlaczego nie mówimy o kolaboracji prawdziwej, dotkliwej, skutecznej, a wymyślamy kolaborację, że tak naprawdę już do tego dochodzi taki absurd, że praktycznie każdy Polak to był kolaborant. I te opisy tych rzekomych relacji żydowskich, świadectw są takie, że sześcioletnie polskie dzieci wchodziły na bramę w getcie warszawskim i wyłapywały za kołnierz uciekających Żydów i odprowadzały ich, odnosiły ich do gestapo. Sześcioletnie polskie dziecko łapało dorosłego Żyda, nawet jeśli był wychudzony, za kapotu, za brodu, za włosu, nie wiadomo za co jeszcze, i odnosiły tych nieszczęśników do gestapo. Świat to przyjmuje, świat to wierzy. Nikt nie bada poziomu nikczemności i poziomu idiotyzmu. To po prostu staje się faktem. Mamy przyjaźń niemiecko-sowiecką. Po rozbiorze Polski we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w ścisłym sojuszu Trzecia Rzesza i Związek Sowiecki pracują razem przeciwko Polakom, przeciwko polskiej ludności. Następuje na przykład wymiana ludności i jeńców z Wojska Polskiego. Urodzeni na terenie, które przypadły Niemcom, są oddawani Niemcom. Niemcy oddają tych, którzy są urodzeni na terenach, które przypadły Sowietom. Ktoś dla tych ludzi pracuje. Dla tych ludzi z aparatu bezpieczeństwa trzeciej Rzeszy i dla aparatu bezpieczeństwa, czyli N K W D sowieckim. Dla wielu z nich, którzy brali w tym udział, to wcale nie była działalność hańbiąca. Ci, którzy pracowali na rzecz N K W D, te bandy, które powstawały około siedemnastego września, ale niektóre dwa, trzy dni nawet wcześniej, dostawały zrzuty broni, instruktorów, tworzyły te bojówki liczące nawet po kilkuset funkcjonariuszy, czyli bandziorów w służbie sowieckiej, komunistycznej, miały za zadanie dezorganizować państwo polskie czy jego resztki na zapleczu frontu, wyłapywać żołnierzy, oficerów, wyłapywać przedstawicieli administracji państwowej, inteligencję, oddawać ich w ręce N K W D. I to robiono. My to nazywamy bandami. Ale banda to może być samoistny wytwór, a to było w służbie sowieckiej, to było zorganizowane i to była konkretna, bardzo dotkliwa dla Polaków kolaboracja. Dwa bardzo konkretne przykłady, bardzo bolesne. To jest Kobryń na Polesiu. Niemcy przydzielili tym bandziorom w służbie sowieckiej, a weszli tam dużo dalej niż przewidywała linia demarkacyjna, przez kilka dni tam urzędowali, przydzielili im budynek urzędowy i ci bandyci pod ochroną niemiecką mieli tam kwatery, mieli tam swoje sztaby, składy broni, wypuszczali się poza miasto w celu właśnie wyłapywania Polaków, których miano oddać albo w ręce niemieckie, a później w ręce sowieckie. Na obiekcie zawisły dwie czerwone szmaty, jedna z Hakenkreuzem, znak trzeciej Rzeszy Niemieckiej, a druga z sierpem i młotem, znak Związku Sowieckiego.
Niemcy zapewniali nie tylko ochronę, dawali wszelką pomoc logistyczną. W terenie te elementy reakcyjne wyłapane przez te bojówki były albo mordowane na miejscu, albo oddawane w łapy tych, którzy zrobili to, ale tylko i wyłącznie z niewielkim opóźnieniem. Powstała tam tymczasowa żydowsko-ukraińska Rada Miasta, która pracowała ramię w ramię z niemieckimi władzami wojskowymi i służbami niemieckimi. To jest rzecz straszna, bo to jest prawdziwa kolaboracja na samym początku drugiej wojny światowej, bardzo dotkliwa dla Polaków, dla polskich obywateli, dla polskich żołnierzy, oficerów i o tym się tak naprawdę nie mówi. Późniejsze wydarzenia, olbrzymie straty spowodowały, że to poszło w znacznym stopniu w niepamięć. Te bandy to jest kilkanaście tysięcy ofiar na ziemiach, które nazywamy Kresami. Niesłusznie, bo te Kresy to były środkiem Polski, ale to wszystko, co jest za obecną linią Curzona. To było wszystko tam. Pod niemiecką ochroną te komitety rewolucyjne doprowadzały do tego, że aresztowali, jeśli nie zabili na miejscu, starostę, prokuratora, administrację, znaczących obywateli, schwytanych oficery, żołnie-, oficerów, żołnierzy. Nawet ewidencji nie mamy. Nie ma źródeł? Są. Nie do wszystkiego. Nie na takiej, w takiej skali, żeby w pełni ten obraz dopełnić, pokazać, ale jest to jeszcze możliwe. Czy ktoś to robi? Oczywiście nie. Informacje o Kobryniu, ale także o innych tego typu wydarzeniach zawarte są we wspaniałej publikacji źródłowej. To jest efekt ciężkiej pracy świętej pamięci profesora Ryszarda Szawłowskiego. Pierwszy raz to wyszło pod pseudonimem w Londynie pod nazwiskiem Karol Liszewski. Wojna polsko-sowiecka tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Dwa tomy. Opracowania, ale także liczne meldunki, relacje, zeznania, które mówią o tych wydarzeniach, między innymi o takich jak w Kobryniu. Tego było więcej. Sięganie do tego dzisiaj jest zastrzeżone tylko dla tych, którzy po pierwsze mają egzemplarz, a nakłady były nieduże, po drugie jest to wiedza specjalistyczna, którą trzeba rozumieć. Kto to dzisiaj zrozumie? Ci propagandyści w służbie obecnego ustroju, czy tych sił międzynarodowych, oni tego nie zrobią. Musimy to robić my. Takich publikacji jest więcej, należy je wyszukiwać, ewidencjonować i jak najwięcej tego publikować w mediach społecznościowych, w artykułach, gdzie się tylko da, na stronach internetowych, żeby to zostało, żeby przynajmniej na jakiś czas zostało, żeby ta kolaboracja wyglądała tak, jaką była, a nie tak, że to Polacy są winni wszystkiemu, co najgorsze. Druga miejscowość przykładowa tego rodzaju kolaboracji to jest Luboml na Wołyniu. Mała miejscowość opisana w źródłach żydowskich w Yitzchorbuku, czyli takiej księdze pamięci pod nazwą, nazwą Luboml, od nazwy miejscowości. Pierwszy raz ta publikacja wyszła w języku jidysz w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku przetłumaczyli to na język angielski dla czytelnika anglojęzycznego na Zachodzie. Ale my z tego musimy korzystać i Czerpać pełnymi garściami, bo tam jest konkretna wiedza. Niemcy w Lubomlu stacjonowali zaledwie pięć dni. Później się wycofali, później przyszli Sowieci, ale przyszli na gotowe. Te bandy żydowskie, tam działające, powołały swoje komitety rewolucyjne, tak jak było w Lubomlu, i następowały aresztowania. Oni znali, wiedzieli, kto gdzie mieszka, gdzie ma rodzinę. Jak nie ma go w domu, to może być u kogoś z bliższej, dalszej rodziny, u znajomych. Potrafili tę wiedzę wydusić kolbami karabinów. I to osiągali. I jeśli jest o tym mowa, że to było pod niemiecką ochroną, oni piszą o tym sami, że byli przez Niemców wspomagani, dostawali od Niemców broń, to co to było jak nieczysta kolaboracja? Państwo polskie istniało. Państwo polskie było mordowane, to jeszcze był front, jeszcze były walki. Jeszcze się tu tak naprawdę niewiele zmieniło poza utratą terytorium i pierwszymi tysiącami ofiar. Ale państwo polskie było mordowane, także rękami tych kolaborantów. Tych, których przedstawiciele dzisiaj nam zarzucają, że to robiliśmy my. Ile tego było? Nie wiemy. Dlaczego polskie państwo nie prowadzi takich badań? Polskie państwo się boi. Polskie państwo się wstydzi. Polskie państwo nie chce. Wspaniałe publikacje profesora Marka Wierzbickiego o Kresach Północno-Wschodnich. Odpowiedniki tego o kolaboracji powinny powstać także z Kresów Południowo-Wschodnich, z centralnej Polski, bo takie komitety rewkomy także powstawały tam, gdzie Sowieci jeszcze nie przyszli, ale oni na to liczyli, że to będzie. To wszystko powinno być zewidencjonowane, opisane, wydobycie nazwisk zdrajców, pokazanie skali represji ofiar. Tego nie zrobiliśmy. I wreszcie jest po czterdziestym czwartym roku to, co się dzieje w tak zwanej Polsce Ludowej. Wchodzą siły komunistyczne, obejmują coraz większy teren, powstaje Polska Lubelska i powstają denuncjacje. Ci, którzy przez Polaków byli ukrywani, ci, którzy przez Polaków byli uratowani, pracują teraz dla nowego okupanta, okupanta sowieckiego. Ci, którzy powinni być wdzięczni, ci, którzy powinni chronić swoich dobrodziejów, wydają ich w ręce tych morderców z N K W D. Więc kto, gdzie i jak kolaborował? Dlaczego my o tym nie mówimy? Dlaczego się tego boimy? Tu mamy argumenty w ręku. My się posługujemy prawdą. A z drugiej strony jest nieprawdziwa propaganda, jest defamacyjna. Oni mają nas obrazić, mają nas poniżyć, mają przypiąć nam tą łatę kolaborantów, żeby nie mówić o sobie. O sobie nie chcą. Więc my to róbmy. My to mówmy za nich, póki jeszcze możemy, póki jeszcze chcemy.